Cześć, witajcie, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony M L G Kuba jedenaście, a w tym odcinku, no cóż, dość ciekawy poziom. Można wręcz powiedzieć, że jest on jednym z moich ulubionych poziomów z drugiego świata, a wraz z tym powiem szczerze tyle, że coś może się jeszcze pojawi na kanale, coś co myślałem, że nigdy się nie pojawi, no ale na pewno to się, no ma to wielkie szanse do pojawienia się. Dobra, to idziemy na farmę. Farma to jest jeden z moich ulubionych poziomów w tej grze. Nie, to nie Space Pinball, chociaż wygląda, jakby to było po kolei, to to jest trzeci level. Fun Farm. Zaczynajmy. Sam Farm Farm ma dość ciekawy, dość taki słabiutki soundtrack, jak można powiedzieć. Mm. No w ogóle to jest dodany tutaj jeszcze nowy blok. Chociaż nie, chyba ten blok jednak nie jest nowy, bo ja po prostu nie pamiętam, czy go pokazywałem już, czy nie, ale ten blok jest blokiem, którego można tylko i wyłącznie z, z jednej strony zniszczyć. Czyli no, taki bloczek, który jedynie pistolet, nawet shotgun może zniszczyć. O. Widzimy tutaj oczywiście taki no, nowy obiekt, chociaż nie wiem, czy to jest nowy. Znaczy nie, nie, nie jest on nowy. To jest ten obiekt, który pojawił się w gra-, Graveyardzie.
And I'm all out of bubble gum.
No i tutaj jest dość ciekawy sekret, chociaż kto by go nie zauważył, to jest taki pierwszy sekret tego poziomu i nikt by go nawet nie, nie mógł nie zauważyć. Em, przed tym jak tutaj w ogóle będziemy chcieli się dostać, to musimy zniszczyć tą część, aby nie stracić shotguna. Kenny Ketchup tutaj się pojawia, jakby co znam wszystkie imiona wszystkich postaci. Okej, lepiej nie, nie zdobywać tego. O. No jak sami widzicie, wyszliśmy poza blokadę. Jak ktoś będzie chciał kiedyś stworzyć własne poziomy w tym, to niech sobie robi coś takiego. O. No i jest to dość ciekawe, bo moim zdaniem taki poziom jest dość ciekawy. Teraz taka mała fajna rzecz. O nie, chyba jednak nie pokaże się takiej postaci, bo tutaj nie ma takiego czegoś. Bym wam pokazał, kto tutaj by się powinien pojawić, ale no wtedy bym musiał pobrać starszą wersję, no. Chyba że nagram z tej starszej wersji film, bo moim zdaniem jest trochę bez sensu, żeby usuwać jedną z takich najlepszych postaci. Powiem, kogo usunięto, no. W tym poziomie mogliśmy pierwszy raz spotkać Morta, mordeczkę naszą. Jest to kurczak, który jest znudzony swoim życiem i no możemy go używać jak chcemy. No możemy na przykład wpaść pod samochód, a on, a on nas ochroni przed tym, bo jest takim idiotą.
Mort to jest szczerze nie jest i oryginalną postacią z, stworzoną przez Pizza Tower Guy'a, jakby co. Jest on z gry na P S P, e, na, albo na P S dwa chyba, tak, na P S dwa. E, Mort the Chicken się nazywa ta gierka i on tam jest głównym bohaterem. Pizza Tower Guy musiał chyba, musiał prosić autorów tej Morta, żeby go, żeby, żeby mógł go dodać. Nie wiem, czy to się udało mu w końcu, czy nie. Nie pytam co do tamtej góry. O. Dziwne. Mm, oczywiście Firemouth. Jest to dość ciekawe, bo możemy chodzić po ogniu, gdy dostaniemy fuzję Fire Ass, a Fire Dupa, a ognista dupa jest, nie wiem. W ogóle nie wiem, co się stało z tym dźwiękiem ognistej dupy, bo... O, tarcza. To, to jest fajny nowy obiekt. Tarcza to jest jeden z obiektów, których możemy użyć jak chcemy. Inaczej, no... Jeżeli walnie nas przeciwnik, to dostajemy, to stracimy tą tarczę. Co jest jakby podobieństwem do, do starego shotguna. Inaczej, no, mogliśmy go stracić przez dotknięcie jakiegokolwiek N P C przeciwnika. Tutaj mamy tak samo. Tylko że tutaj tarcza... Tylko że tutaj nie tracimy kasy za tą tarczę, bo ona jest za darmo. O, teraz dość ciekawa rzecz. <laughs> Mamy B. Fajnie. No ale naprawdę, moim zdaniem po prostu lepiej, żebym zagrał w te starsze wersje poziomu, bo pamiętam, że tutaj był jeszcze Mort. Mordeczka moja. Fa- fajny nawet kur... To trzeba zrobić tak, aby zwyczajnie pójść nie w... O. I w, i w taki sposób oszukałem grę, bo jeżeli się tam weszło, to by się pojawili ci em, tacy panowie, tacy, tacy strzel... tacy ludzie, którzy strzelają. I tu powinien być Mort. Znaczy jego taki, ten, dziura, w której on wyskakuje. Nieładnie Pizza Tower Guy. Tutaj już mi się trochę nie podoba co do tego nowego update'u, bo Mort, Mordeczka był najlepszym bohaterem z, z całej gry koło Fake Pepino oraz Noise'a. Hmm. Ym, o. I tutaj gdybyśmy stracili Morta, byśmy nie, w-, nie dostali tego klucza. To jest moim zdaniem zbyt głupim uproszczeniem jak na Pizza Tower Guy'a. Bo Mort, Mordeczka powinien być w tym poziom, tym poziomie i tak. Ale i tak odpalę sobie ten event. No i po sprawie ominąłem śmiercionośne kule. Znaczy one by mnie uśmierciły na pewno, ale... O.
No okej, tutaj tym razem... Po co oni tutaj nas zostawili to? Po co oni zostawiali tutaj tą sekcję, skoro to jest... To jest właśnie sekcja tylko wyłącznie na zdobycie topinsa, ale... Po co tak dokładnie to zostawiać, skoro w ogóle nie będzie to użyte? Hm. Bo nie każdy będzie chciał łapać topinsy na sto procent. Może ktoś na przykład nie chce tego robić. Po co? Po co w ogóle usuwać tego... Tego jednego takiego gimmicka, który po prostu by się przydał nawet do gry. Zdychać. To w ogóle dość ciekawa rzecz, bo em, ten nowy update oprócz właśnie nasz, oprócz dodania tych, dodania e, la, gnomowego lasu oraz e, plaży, dodał też animację dla kilku przeciwników, no i checkpoint. Na przykład dla Pizarda dodał on animację e, strachu, co jest dość ciekawe, bo on nie miał animacji od samego początku takiej prawidłowej, zamiast tego miał animację, jakbyśmy na niego skoczyli, co zapewne byłoby dla was dziwnym. O. O. Ym, I teraz... Fuck. Straciłem moją tarczę. Oj, niechcący przedstawiłem wam też trika. Chwila. Ym, jakby co, aby zrobić tego trika, trzeba użyć przycisku do robienia drwiny oraz klik-, kliknięcie w dół, bo wtedy przynajmniej zmienia nam się paleta i nie chcę tego zmieniać w, zmieniać w tej wersji. Na bank pełnej wersji nie wiem, czy to będzie usunięte, czy nie, ale... Czy będzie usunięte, czy też nie, ale moim zdaniem powinno to zostać zostawione jako taki mały smaczek. Ale na bank trzeba ustawić, żeby każda... aby każda animacja miała ustawione. Spooky. I tutaj właśnie moim zdaniem jest jeden z takich problemów, w którym ten nowy update mi się nie podoba. Czy inaczej usunięcie wielu sekcji platformowych z Mortem. Ponieważ jak to woli, ale Mort to była postać, która odmieniała trochę Pizza Tower. Nie pasował on do gry, wiem. Był on kurczakiem, chociaż nie wiem, może są takie śniadaniowe pizze. Wiecie co, powiem szczerze tyle, no... Może z-, zaraz wracam, bo coś mi się zdaje, że będę trochę się wnerwiać, no to...
Zaraz wracam. Ehm, Okej, już jestem. Nie wiem, po co tu w ogóle właziłem, oprócz tego, że jest tutaj topin, ale no na sto procent chciałem to zrobić, więc szczerze, no czemu by nie przejść. Ja powiem szczerze tyle, że ja pamiętam ten level inaczej i naprawdę Pizza Tower Guide powinien zostawić tego Morta, bo było nawet spoko. Takim pomysłem jak dla mnie, no ale okej, jak, jak tak chcę, to chociaż... Bo Mort był fuz... Bo Mort był transformacją, którą mogliśmy... Fuck. Ehm, powinniśmy się rozpędzić chociaż. No prawie, prawie. Ale przynajmniej zniszczyłem ten sufit, żeby nie, żeby, że mam łatwiej. Vegetables normalnie. Znaczy, nie, chwila, co ja teraz gadam? Ui. O. Tutaj wiedziałem, że coś takiego będzie. No i to był łatwy sekret nawet moim zdaniem. Wow, he, I hate the farmer not. Nie zdobyłem wszystkiego, ale teraz mam ucieczkę. I tak w ogóle to moim zdaniem to pinsy powinno się też zdobywać w czasie właśnie Pizza Time. Bo absolutnie nie jest to e, demo dwa. Bo w demie dwa, e, aby dostać się w ogóle do samego końca i zrobić Pizza Time, trzeba było zdobyć chopinsy. I to jest moim zdaniem dość niepotrzebny gimmick. O, <laughs> o, okej. Nie wiem w ogóle, jak tego nie dało się zauważyć, ale no, Pizza Tower już chyba nie ma pomysłów co do tych ym, skarbów wież. Hmm. Na szczęście tu się nie musimy bać co do tego, bo tutaj był też właśnie jeden z problemów, czyli inaczej no zdobycie Morta, aby, by w ogóle przejść. What? Nie chcę, żeby ci pojawił Pizza Face, ale bo pamiętam, że przeszedłem ten poziom bez problemu, umów, ale to chyba tylko i wyłącznie na starszej wersji. No ale powiem... Damn it. Damn it.
Okej, jest łatwiej. Ja chciałem tutaj zniszczyć za pomocą naboi, a nie... Okej, nie wiem, po co był tam ten event do teleportu. Jakieś tło to miało być, czy co? Ech, też moim zdaniem lepsze było użycie Morta do tej eventu, bo naprawdę... Wiem, że teraz trochę narzekam, ale... No właśnie moim zdaniem dlatego, bo tutaj bez Morta byśmy nawet nie wyszli do endingu. <laughs> Wow! Wow, znowu S. Jestem takim dobrym, czy po prostu ten E, ten poziom był tak zrąbany? No i powiem, bo poziom był spoko, łatwy. E, tak w ogóle to chciałbym coś jeszcze wam pokazać, bo nikt się na bank nie pytał, więc zobaczcie. Mamy tutaj Pizzascape oraz e, Stronghold. Są to edycje, no są to właśnie te poziomy, które mówiłem w Demie trzy. Dragon Lair już powinien być przeze mnie przy-, niedawno skończony, ale no muszę jakimś cudem znaleźć taktykę. Dobra, to o, nie... Zaspoilerowałem wam tylko początek, ale co tutaj jest dalej nie powiem. No to żegnam was i będę was witał w kolejnym odcinku z Pizza Tower. I następny będzie Space, Space Pinball, a w końcu pojawi się plaża, Gnome Forest i jak się pojawi na przykład Kung Fu, to też Kung Fu będzie. I na samym końcu, jeżeli jakimś cudem zdążę, to będzie Dragon Lair. No to żegnam.